Siemano widzowie, ostatnio jest trochę mniej filmów i mniej się udzielam w internecie, ponieważ tworzyłem dla was nowy projekt i chciałem was przeprosić za moją zmniejszoną aktywność, ale powoli wracam na dobry tor, bo serwer już stoi i odwiedziło go w ciągu dwóch dni ponad dwa tysiące osób. A teraz przechodzimy do filmu związanego z tytułem, czyli mojego serwera LunaticGG i oskarżeń, które ostatnio na nas spadły wraz ze startem serwera. Ostatnio mogliście natrafić na film od Lexa pod tytułem LunaticGG, raczej to gorsze CloudRP. I znacie mnie, nie dam sobie pluć w twarz, ale też nie chcę tym filmem przysłowiowo dać wiatr w żagle Lexowi i jego serwerowi, bo jest to akcja typowo promocyjna, żeby kosztem moim i mojego serwera wypromować swój martwy serwer. Dlatego zajmę wam tylko minutkę i w skrócie streszczę, o co chodzi. Dodam jeszcze, że ten materiał miał się w ogóle nie pojawić na kanale, ponieważ lubię Lexa i nic do niego nie mam i uważam, że po prostu popełnił błąd, wypuszczając ten film, nie weryfikując go, bo sam się do tego przyznał, ale po tym, co mi pisał na privie, wysyłał fejkowe screenshoty oraz zdjęcia nieudolnie zrobione, typowo w celu manipulacji, nie dam się oskarżyć o coś, czego nie zrobiłem i nie będę dawał im atencji, psując przy tym swoją reputację. Dlatego stwierdziłem, że odpowiem na to, ale nie w ofensywny sposób, tylko żebyście wiedzieli, jak to wygląda rzeczywiście. Zacznijmy od początku, czyli ukradłem paczkę CloudRP i chciałbym zaznaczyć, nic nie zostało skradzione, tylko legalnie zakupione u osoby, która stworzyła tą całą paczkę, a że Lexu nie potrafił docenić pracy swojego dewelopera i płacić mu za robotę, to ja to zrobiłem, kupując tą paczkę i zatrudniając dewelopera u siebie. Poza tym nie wiem, jak można było grać na tym serwerze, z racji iż posiadam tą paczkę, tak jak to wcześniej powiedziałem, powiem wam, jakie perełki się tam znajdywały. Zresztą osoby, które już odwiedziły mój serwer LunaticGG, pewnie zauważyły, że po CloudRP zostały tylko szczątkowe rzeczy, ponieważ sama paczka w sobie była fatalna, ale z racji, iż prowadziłem serwer roleplay do tej pory, nie miałem podstawki do serwera typowo nastawionego do bojówki, więc zaczerpnąłem po pomoc Vikona, który prowadzi swój serwer bojówkarski, zresztą największy w Polsce. I końcowo dodam tylko, że CloudRP to tak naprawdę paczka Only Roleplay, bo Vikon poznał swój serwer i swoje skrypty, dlatego postanowiliśmy, że zostawimy tą paczkę jako podstawkę, bo jest autorstwa drugiego właściciela LunaticGG, czyli Vikona i jego deweloperów oraz dewelopera Lexa, który aktualnie pracuje razem z nami. A wracając do perełek, które można znaleźć w paczce Lexa, to między innymi aimbot, hitboxy pod hexa, I P logger, który zapisywał I P każdego, kto wchodził i wychodził z serwera, oraz zboostowana zetka i bot na Discordzie, żeby pokazywał więcej graczy, niż rzeczywiście było na serwerze. I na tej krótkiej wypowiedzi chciałem zakończyć moją narrację w tej sprawie, a jeśli jesteście zainteresowani bardziej dogłębnie tym tematem, to zapraszam Was do filmu Vikona, który również odpowiedział Lexowi na jego zarzuty i przeprowadził krótki wywiad z byłym deweloperem Lexa, jak to rzeczywiście wyglądało, oraz wypunktował każdy jego zarzut, więc nie będę dłużej tracił waszego czasu i zapraszam Was do filmu Vikona oraz na nasz nowy serwer LunaticGG, na którym za granie możecie zrobić realne pieniądze.